Dzień dobry, dzień dobry, Runiczne Miejsce Mocy. Witam ryby <laughs> na czytaniu tygodniowym od 24 do 30. Kochane moje ryby, zobaczymy, co tu energie dla Was przygotowały na ten ostatni tydzień marca, ale zarazem pierwszy tydzień wiosny, tydzień, w którym mamy nów księżyca w Baranie, zaczynamy nowy rok astrologiczny. Zobaczymy, jakie energie tutaj dla Was. Dziękuję, że jesteście, dziękuję, że subskrybujecie. Wszystkie nowe osoby zapraszam do subskrypcji, żeby bardziej rezonowało, kochani, i w ramach tej wymiany energetycznej. Kochane ryby, dziękuję za komentarze, za wspieranie. Każda cegiełka się liczy. Jesteście wspaniali. Jeżeli chcecie podpowiedzi od run, jeżeli chcecie oczyszczania, czy to domu, czy czakr, czy chcecie popracować z obawami, lękami, chcecie pobudzić energię kundalini, przejść kurs, tak, także zapraszam do siebie. Kontakt do mnie mimeruna@wp.pl, numer telefonu 786 474 845. Dziękuję, kochani, także zapraszam. Czytanie na drugi kwartał 2025 ryby na kanale, na playliście przesłania kwartalne. Tam jest tak, pierwszy, kwiecień, maj, czerwiec. Warto jeszcze sobie przeczytać, kochani, przesłuchać czytanie na miesiąc marzec, bo to jest ostatni tydzień marca, więc tam może jakieś wskazówki jeszcze w tym miesięcznym czytaniu na miesiąc marzec znajdziesz dla siebie. Czytania na miesiąc kwiecień w przyszłym tygodniu, w zależności kiedy odsłuchujesz tego czytania. Drogie ryby, niech ten przekaz będzie zrozumiały dla Was i bez szkody, a mnie niech przepełnia miłość. Niech Archanioł Michał, Archanioły Zarchali, aniołowie, przewodnicy duchowi będą ze mną podczas tego przekazu. Tydzień od 24 do 30 ryby. Patrzymy, co dla Was. Co tutaj runy chcą powiedzieć? Co tutaj runy chcą powiedzieć? Energie ryba. Ryby, ostatni tydzień marca, ryby. Ostatni tydzień marca, ryby, kochane moje. Ryby. Na początku tygodnia dość pracowity tydzień, dużo będzie się działo, dużo nowych projektów, dużo nowych pomysłów, dużo pracy, dużo zaangażowania. Energie tutaj mówią, że będzie trzeba też zadbać o siebie, drogie ryby. Jest tutaj energia, która mówi o tym, że jest tu szansa nowych początków i coś już w środku tygodnia nowego będziesz zaczynać, ale na początku tygodnia skup się, dokończ to, co masz porozpoczynane, tak, żeby cieszyć się rezultatami tej pracy, bo otrzymasz za to też jakąś sowitą nagrodę, mogą przyjść jakieś pieniądze za wcześniej wykonaną pracę. Od środy coś nowego zaczynasz. Może kończysz jakiś cykl w jakimś zakładzie gdzieś, przenosisz się gdzieś w nowe miejsce, rozpoczynasz nową pracę, nowe zadanie, nowy projekt. Może tutaj wokół tego być też sporo takich myśli Troszkę obaw, troszkę lęków, drogie ryby, więc tutaj z głowy by trzeba było wyjść. Naudis właśnie energia, która mówi, że w sprawach urzędowych, sprawach prawnych też tutaj jakieś mogą być opóźnienia, albo jeżeli były opóźnienia, to teraz gdzieś tam to może ruszyć, aczkolwiek ten nowy początek, coś może przyjść, ale jeszcze nie do końca będzie wiadomo, więc to nie jest takie tutaj jakby coś się podzieje, jakieś informacje przyjdą, ale jeszcze konkretnie czegoś nie będzie wiadomo, jeszcze to nie jest coś, co się konkretnie zakończy. Też tutaj, jeśli chodzi o finanse, jest tutaj Naudis chroni Twój stan posiadania, szczególnie pieniądze, więc się nie obawiaj. Dużo, dużo pracy, wdrażanie nowych rzeczy, ochrona jest. Na początku tygodnia kończymy różne rzeczy, żeby odciąć krechą, dokończyć, będziesz zadowolony, tak, tutaj z tego, że Ci się uda to, więc będziesz dzięki tym rezultatom zadowolony. Wpływają w środku tygodnia też jakieś pieniądze, więc mocno obficie ryby dla Was na początku, do środka tygodnia praktycznie. Jest tutaj koniec tygodnia, energia, która być może będzie trzeba poszukać jakichś nowych rozwiązań, jakiejś sytuacji, ale też po prostu energia, która mówi o tym, że też cierpliwość jest ważna, żeby nie wszystko od razu, żeby zastanowić się też, zanim dwa razy coś, znaczy zastanów się dwa razy, zanim coś powiesz, zanim coś zrobisz. Ale jest tutaj też dokończenie czegoś, odcięcie się od czegoś, zakończenie tak jakby jakiegoś cyklu, nie? Więc jakby tutaj coś związane z finansami. I tu masz szansę się od czegoś odciąć, dokończyć. Hagal mówi o tym, ty działaj, idź w kierunku zmiany, idź w kierunku tego nowego, tak? Złap równowagę. Złap równowagę, <laughs> bo to jest istotne i ważne. Tak, idź w kierunku tutaj, tak, realizacji też jakiegoś marzenia. Działaj, działaj rozważnie, tak, otwieraj się na <laughs> nową miłość. Tak, wszystko, co w tym tygodniu będziesz, czego się podejmował, to będzie płynęło jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, przepraszam. Jest szansa na dobrą współpracę, na otwarcie się, na działanie. A więc tutaj działaj, idź w kierunku zmiany, idź w kierunku czegoś nowego. Dokończaj to, co masz do dokończenia, kończ i ruszaj, ruszaj, droga rybo, z nowym, bo masz szansę na nowy, lepszy początek, na nowe życie, na nową pracę, nową miłość. Jest tu odnowa, albo jest odnowienie i w środku tygodnia spotkasz kogoś kiedyś, sprzed lat, tak, albo poznasz nowe osoby. No jest tutaj też ważne są sprawy finansów w środku tygodnia, spraw ruchomych, nieruchomych. Może myślisz o kupnie jakiegoś środka transportu, tak, tutaj są bezpieczne te finanse, bardzo finansowo się to pokazało, że coś się kończy, jakieś sprawy związane z finansami tutaj. No, energie takie, które mówią, że coś się tutaj dopina, coś się kończy i jest tutaj taki dobry czas, bo jest pomyślne wyjście z jakiejś sytuacji, jeżeli miałaś jakąś trudniejszą, tak, czy to finansową, to tutaj się coś kończy, te finanse są pod ochroną, jest tutaj jakaś sprawiedliwość. Energie mówią, że ta sprawiedliwość przychodzi, coś się kończy i zaczyna się u Ciebie, droga rybo, jakiś nowy cykl. Może to nowe znajomości, może to rozwój, tak, tutaj także energia mówi działaj, idź, tak, tylko pamiętaj, żeby w dobrym kierunku iść, tak, <laughs> żeby się nie cofać, tak, tutaj trzeba iść w nowym kierunku, tu już jest otwarcie nowego cyklu, tak, tak, tutaj tak, bo być może, że jakieś były opóźnione sprawy sądowe, jakieś opóźnienia w sprawach urzędowych, sądowych, to tutaj energie mówią, że ty już tutaj kieruj się w tym nowym kierunku, pewne rzeczy będą się dogrywać w tle. Ty to, co możesz ze swojej strony, to dokańczaj, tak, odkreślaj i ruszaj w te nowe, bo tu jeszcze pewne tutaj rzeczy będą takie, tak, gdzie nie będzie niezależne od ciebie, tak, i będzie się to blokowało, więc jakby w ten sposób, nie? Ale to, co możesz, to tutaj energie mówią, domykaj i śmiało ruszaj do przodu, bo jest tutaj takie, energie mówią, że może chcesz ruszyć z jakimś biznesem, z czymś tutaj, to troszeczkę tutaj masz lęków, obaw, tak, być może spowodowanych tutaj, że dużo myśli, ale energie mówią tutaj nie, ty idź w kierunku, ty działaj, ty zmieniaj, łap tą równowagę i podejmuj działania, nie obawiaj się, dużo się uziemiaj i ruszaj do przodu, bo to, do czego dążyć i będziesz w tym tygodniu, to ty to osiągniesz. Masz szansę na awans, masz szansę na kulminację jakiejś sprawy. Tu jest taka mądra troska też o sprawy finansowe i zabezpieczone są te sprawy finansowe. Jest tu pokonanie przeszkód, tak, bo może tutaj mogą być to ograniczenia przez jakieś inne osoby, tak, twojego jakby początku, który chcesz wdrożyć. I ty tutaj to jakby dasz sobie z tym radę, tak? Dasz sobie z tym radę. Więc tutaj Także ty sobie dasz radę. Jest tu szansa, kochani, na sukces dzięki własnej pracy. Tak, jest tu sukces dzięki własnej pracy. Więc jeżeli ty tu się zaangażujesz, dołożysz wszelkich starań, nie dasz się tym lękom, tylko znajdziesz nowe rozwiązania, bo możesz nie widzieć wyjścia z sytuacji, możesz tutaj być blokowany, blokowana przez inne osoby, to ty poszukaj nowych rozwiązań. Oczywiście zastanów się, zanim cokolwiek powiesz, żeby tutaj też to się nie obróciło przeciwko tobie, ale poszukaj nowych, nowych rozwiązań i wpadniesz na super pomysły i uda ci się ruszyć z tym nowym początkiem, bo ty przezwyciężysz przeszkody. O finanse się nie martw, bo one są tu zabezpieczone. Pewne sprawy będą się tu dogrywać też, domykać. I energie mówią: domknij, domknij, <laughs> będziesz się cieszyć z rezultatów. Szukaj nowych rozwiązań, nowych pomysłów i odcinaj się, uwalniaj od tego, co ci nie służy, bo masz tu szansę. Bo Nauthiz mówi o uwolnieniu. I idź w kierunku nowego początku, ale tu bardziej mówię o uwolnieniu się od jakichś problemów finansowych i spraw związanych z finansami. Bo tu może jakieś inne osoby mogą, drogie ryby, ograniczać te sprawy finansowe. Tak, to są jakieś finansowe dotyczące rodziny, a może jakieś spółki. Tutaj. Jeśli chodzi o sprawy finansowe, te sprawy się toczą i to są sprawy albo urzędowe, albo sądowe. I to jest przez innych ludzi powodowane, ta blokada. A energie mówią, ty tutaj ruszaj, działaj, idź w kierunku zmiany, tak, łap równowagę i działaj z rozwagą do przodu. I uda się tu dzięki wspaniałomyślności, dzięki nowym pomysłom, tak, i takiemu nowemu spojrzeniu na pewne rzeczy, tak, działaniu w harmonii. Tak, tutaj ci się uda. Tu ci się to uda pokonać i uwolnisz się, droga rybo. I będziesz mogła iść w ten nowy początek. Na co zwrócić uwagę, żeby ktoś cię nie chciał oszukać, tak? I na jakieś nowe możliwości, bo one przyjdą i dzięki tym możliwościom się uda tutaj rozwiązać jakąś sytuację, jakąś sprawę. Obfitość tutaj też jest, nie? Może być ten do połowy tygodnia super, fajnie, nawet bardzo tu majątkowo, materialnie, ale tu pod koniec tygodnia możesz się czymś martwić, nie? Coś tutaj może się gdzieś tam właśnie będzie trzeba szukać jakichś rozwiązań, coś pójdzie nie tak, trzeba będzie się przymusić do czegoś, zrobić coś inaczej niż sobie zaplanowałaś tę końcówkę tygodnia, nie? Bo też tak może być, ale możesz się uwolnić od jakiejś toksycznej osoby, możesz się uwolnić od jakichś trudnych spraw, od obaw, lęków, tak? Co dobrego, dobra współpraca, porozumienie.
Wyjazd, możliwość wyjazdu, możliwość podpisania jakichś dokumentów, porozumiewania się, tak? Coś tutaj fajnego przychodzi. Pozytywna zmiana, pozytywna zmiana, więc się coś dogra, pięknie. Jaka rada? Rada jest taka, żeby podomykać te przestarzałe sprawy, tak? I zrzucić ten plecak z pleców, żeby poczuć tą ulgę, tak? Bo jeżeli ty dokończysz te sprawy, to poczujesz tą ulgę. Tutaj te przestarzałe sprawy to jest szansa i siła na to będzie, żeby to domknąć, żeby móc iść w ten nowy początek. I to bardzo dotyczy spraw finansowych, stricte mi się wydaje. Tak tutaj się pokazuje. Jest tu szansa, rada jest taka, żeby to domknąć, zrobić dobry plan, tak? Żeby z następnym tygodniem ruszyć do przodu. A więc wprowadzaj tutaj te zmiany, działaj, ruszaj. Tak tutaj energię pokazały, droga rybo. Jest to tydzień dokańczania z pozytywnymi rezultatami, więc jakieś dokumenty podpiszesz, coś ci się uda, coś tutaj się uda i idziesz w kierunku zmiany na lepsze. Chciały dwie, Królowa Jednorożców i pióro, 43 i 8, tak, a więc 7 i 8. Jesteś błogosławiony miłością, współczuciem i mądrością. Ta karta to wiadomość od jednorożców, że są blisko ciebie, że się tobą opiekują, że zostawiają ci znaki, że nie jesteś sam, że sobie poradzisz. Pamiętaj, żeby równowagę wprowadzić w swoim życiu. Tutaj. Żeby wprowadzić tę równowagę, to trzeba pokończyć te stare rzeczy. Jestem piękna, moja skóra błyszczy, oczy lśnią, a serce emanuje esencją miłości. A więc przepięknie, naprawdę przepięknie, droga rybo. A więc bądź piękna, emanuj tą esencją miłości. Może, droga rybo, na zakończenie jeszcze tutaj zobaczymy, co podpowiada Ci Twoja dusza. Z racji, kochani, że jako ostatnie Was nagrywam. Odpocznij, a w przeciągu kilku dni coś tutaj się zadzieje dobrego. Wszystkiego, co najlepsze. Drogie moje ryby, niech to będzie dla Was naprawdę fajny tydzień. Niech się podokończają te rzeczy, które mają się dokończyć i będziecie wchodzić w nowy cykl, bo tu cyklicznie się coś domyka. Może jakaś sprawa odnośnie finansów, tu przychodzi jakieś porozumienie, ale dzięki Twojej pracy kończysz i cieszysz się z rezultatów. Tak tu nam się pokazało. Drogie ryby, dziękuję. Dobrego tygodnia. MiMeRuna.